Mądrość ludowa głosi: pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Zwykle jest to zgodne z prawdą, ale niestety nie wszystkie psy są takie same.
Jake i Blake.
It's over now, this is goodbye. I made a choice, I'm leaving now. Won't feel no pain, won't shed a tear. 'Cause the end is here. And there is nothing left to say. Just feel like running away. Be free and never have to see me again. This is the end. It's over now. I made a choice, this is goodbye. This is the end.
Przed nami Blake Hill i jego wierny czworonóg Kurt.
Uwolnić Kurta.
Blake, możemy zaczynać? Blake.
Tak, naturalnie. Możemy zaczynać.
I ruszyli!
Kurt? Noga. Kurt. Noga. <laughs> Kurt. Kurt, no chodź.
Co to w ogóle ma być? To ma być niby gwiazda popu wszechczasów? Nawet własny pies go nie znosi. Masz mi go śledzić. Przypiąłem pluskwę do obroży tego śmierdzącego kundla. Proszę. Dzięki temu nawet ty będziesz mógł go śledzić. Chcę znać dosłownie każdy jego ruch.
W tym głupim labiryncie przeżyłem najbardziej upokarzającą godzinę w życiu. Co z tym psem? To jakiś wariat!
Ja się nim zajmę, proszę pana.
Kurt, wracaj tu! Kurt, czekaj! Za nim!
Gońmy go samochodem!
Hej! Taksi! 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 Za tamtym psem! Za tamtym psem!
Jak się pan czuje?
Kto, ja?
Tak.
No jasne, że źle. Przed chwilą zgubił się jego pies. Buddy, pomyśl!
Proszę się nie martwić. Znajdziemy go wspólnymi siłami.
Cóż, zgubił się, no takie jest życie. Możemy już wracać do domu?
Co? Nigdy byś nie zrezygnował z szukania psa. Szukamy dalej, Buddy.
Dzień dobry, dzień dobry. Pyszne śniadanko gotowe. Byłeś rannym ptaszkiem, czemu tak trudno ci ostatnio wstać? No obudź się, leniwcu. Szkoda dnia, już późno.
Chyba wcześnie.
Oj, ty głuptasku. Powiedz, Jake, robisz coś dziś ciekawego po szkole? Nie chcesz zjeść ze mną obiadku tak jak kiedyś?
O Boże.
Jake, proszę zakrywać usta, pamiętamy o dobrych manierach. No to jak, będziesz wcześniej?
Tak, jasne.
Jake, nie zasypiaj. Weź się w garść, wstawaj z podłogi.
Nie jeden pasażer mnie prosił, żeby jechać za samochodem czy za jakimś motorem, <laughs> ale kurczę, żeby za psem ganiać, to mi się pierwszy raz zdarzyło. Zupełnie jak w tym serialu Pies, który uciekł.
Ojejku, gdzie on jest? Nie wiem, gdzie jest!
Kiedyś dawali w telewizji, świetna zabawa, a teraz wydali na DVD i można kupić.
Nie, nie wiem, gdzie jest pies, głupku! O nie, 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 nie! Ach, o kurczę, straciłem sygnał.
Zabierz mi to coś sprzed nosa. Idź się pobaw i mnie nie denerwuj. Kto wpadł na pomysł, żeby zabrać go do telewizji?
No ty!
Pytałam cię o coś.
Niech pan uważa. Kiedy się człowiek popłacze, zwykle mu się kręci w głowie.
Płakałeś? Ach, kochanie, zdaję sobie sprawę, że przez psa zaliczyłeś najgorszą wtopę w karierze, ale żeby płakać, już bez przesady.
To nie było tak. Kurt nam uciekł.
Co? Uciekł? Ale myśmy przed chwilą...
Chwilą zastanawiali, czy zawiozłeś już tego małego, milutkiego piesiuńka do domu. Naprawdę uciekł? O, kurczę, to takie przykre.
Chciałbym pobyć chwilę sam.
To ja pójdę z panem.
Dlaczego mu nie powiedziałeś, że Kurt tu biega?
Ponieważ skorzystamy z szansy pozbycia się tego obrzydliwego, zapchlonego, skundlonego maszkarona. Znajdź go, wejdzie przez tylne drzwi. Już wymyśliłam, jak się go pozbędziemy. Jeśli się uda, nigdy go nie zobaczymy. Nigdy! <laughs>
Annie, zaczekaj.
Tak.
Chodzi o to, że od dawna się do mnie nie odzywasz, więc podszedłem. Nie zależy ci już na mnie?
Powiedz, czemu powinnam z tobą gadać? Nie jesteś nawet moim kolegą.
Nieprawda, nie mów tak. Proszę, daj mi szansę, a wszystko ci wyjaśnię.
I co? Powiesz mi, że jesteś obrzydliwym kłamcą? Czy że przejmujesz się tylko swoją osobą, Blake Shake?
Zależy mi na moim psie. Tak źle ze mną nie jest. Żartowałem. Ej! Annie, poczekaj! Hej!
To jest wprost idealne miejsce. <laughs> Idziemy, Kurt. To twój nowy domek, z dala od domu, a przede wszystkim z dala od Blake'a. No już, wysiadaj. Wyłaź no! Wyłaź, wynocha z samochodu, ale już, brudasie!
Nienawidzę tego kundla.
Szukaj go przez internet, zadzwoń do telewizji, no sam nie wiem, spróbuj wszystkiego. Musimy znaleźć naszego Kurta. Po prostu musimy. Czyś ty oszalał? Blake cię zatłucze, kiedy się o tym dowie.
Przykro mi z jego powodu, ale prawdę mówiąc, mnie jest dużo łatwiej. Ten pies mnie nie znosił od początku. Poza tym mam alergię na sierść psów. Dzięki temu, że go nie ma dzisiaj po raz pierwszy, mogę oddychać przez nos, no stary. <laughs> Hope! Ja właśnie, to znaczy, myśmy na ciebie czekali.
O, przestałeś dzwonić, więc myślałam, że ci nie zależy.
Wiem, że nie dzwoniłem, ale...
Kurt nam uciekł.
Co? Nie żartujecie sobie? O, Blake, to fatalnie. Wiem, jak bardzo ubóstwiałeś tego psiaka. Pewnie jesteś kompletnie załamany, tak?
Tak.
O, spójrz, mam przy sobie kilka wycinków z prasy. Fotografowie go uwielbiają. Zobacz, pamiętasz, kiedy skakaliście ze spadochronem? <laughs> Albo kiedy go zabrałeś na safari na wielbłądzie?
Co, na safari?
A pamiętasz, kiedy trafiłeś z nim do psiego psychologa, żeby go wyleczyć ze strachu przed kotami? <laughs> Blake, jeśli to nie jest bezwarunkowa miłość, to czy ona istnieje?
Bardziej pasuje określenie żałosne, ale...
Halo?
Miałem na myśli...
Co? Widzieli go!
O, to już biegniemy.
Ktoś widział Kurta!
O, świetnie.
Blake, na co jeszcze czekasz, głupolu? Biegiem, pośpiesz się!
To jak, dzwonimy po komandosów? Po siły powietrzne czy co?
Ej, Złapałem, mam go! Mam go! W tamtą stronę, w tamtą!
Tak jest, przyjąłem!
Witaj w domu, mordo ty moja. Schronisko dla psów.
O, tak, jesteśmy coraz bliżej. Urządzenie odbiera mocny sygnał. Woohoo!
Proszę spojrzeć.
Cicho bądź, cicho! Jeśli będziesz gadał, nie znajdziemy tej obroży, ty Rambo z odzysku.
Dziwne, znalazłem właśnie obrożę, leżała sobie. Może to być ta, której pan szuka?
Cicho bądź, cicho bądź, zamilcz, cisza! A co ty tu... Gdzie znalazłeś tę obrożę? A gdzie podziałeś psa? Tylko nie mów, że zdjąłeś mu obrożę, a kundla puściłeś wolno.
Nie, obrożę znalazłem w trawie, a...
Agua Clara. Gdybym był głupim psem, poszedłbym do miasta na obiad.
Kurt!
Hope,
Tak mi przykro, że go jeszcze nie znaleźliśmy.
Kurt!
Co ty, żaden problem. Oczywiście bardzo ci dziękuję, że nam pomagasz. Muszę ci coś wreszcie powiedzieć. Nie zadzwoniłem wtedy dlatego, że... Ach, to długa historia, pewnie...
Już nic nie mów. Jestem i tak ogromnie szczęśliwa, że po mnie przyszedłeś. Teraz musimy się skupić na szukaniu Kurta. Wiem, że ten pies to dla ciebie prawie całe życie. Wiem, jak mocno go kochasz, że uwielbiasz się z nim bawić.
Everything is gloomy. The sun will no longer shine. Till you flash one smile, bringing me back to life. Beautiful one, I'm helpless in the dark. I'm nothing when you're gone, I'll never let you go till the end of the days. Till the end, here I'll say. Till the end, nothing's ever gonna come between us. Babe, I love you till the end of the world. Till the end, come what may. Till the end, nothing's ever gonna come between us. Babe, I love you till the end.
Blake, Blake!
Pośpiesz się szybciej!
Pośpiesz się! No chodź! Buddy chyba go widział! Wsiadaj!